Dzień dobry, kochane moje. <laughs> Siódme rano. Justyna Krawczyk, witam Was serdecznie. Jak być szczęśliwą kobietą, Style Coach, kochane. Witam Was w kolejnym dniu wyzwania, um, listopadowego wyzwania. Zasługujesz na szczęście. To już czternaste nasze spotkanie, kochane. I stawiam się, mimo że czasem nie jest, nie jest, nie jest prosto, czasem gdzieś wyjeżdżam, czasem jestem w drodze, czasem muszę się zatrzymać, czasem ledwo zdążę, czasem biegnę tutaj um, pędem. Ale stawiam się, kochane, i to też jest niesamowite takie, wiecie, takie zobowiązanie wobec samej siebie, wo-, zobowiązanie wobec, wobec Was również, kochane, jak to jest bardzo istotne i takie dające też niesamowitą siłę a propos wczorajszego naszego spotkania i pokazujące, że ta dyscyplina i ta powtarzalność ma sens, bo traktuję poważnie samą siebie przede wszystkim, ale też a, uczę się takiej właśnie dyscypliny, dotrzymania, dotrzymywania danego sobie przede wszystkim słowa. I tak w bonusie zupełnie dostaję też takie bardzo dobre nastawienie od samego, od samego rana, bo przychodzę tutaj, myślę, że z pozytywnymi rzeczami. Czasami one są trudne, czasami są głębokie, a czasami mówimy tylko i wyłącznie, wiecie, o, o ubraniach i o stylu, ale one wszystkie powodują, że ja też nastra-, nastrajam się bardzo, bardzo pozytywnie do, do tego dnia. Kochane, o czym chciałam dzisiaj powiedzieć? O zaufaniu do samej siebie i o intuicji. I to jest, słuchajcie, niesamowite, bo mm, wczoraj miałam taką bardzo ciekawą rozmowę i to wiecie, czasami po prostu to jest tak, że jedno słowo, jedno zdanie potrafi nas zatrzymać i sprawić, że zaczynamy zupełnie inaczej na coś patrzeć. I wczoraj w rozmowie z Wiolą Malawską, z którą współtworzę New Style Academy, szkołę dla przys-, przyszłych stylistek, gdzieś w jakiejś wymianie naszej, tutaj wiecie, to nie jest tylko wymiana służbowa, nie łączą nas tylko <laughs> takie relacje służbowe, ale, ale, ale dużo, dużo bliższe. I Wiola powiedziała coś takiego bardzo mądrego, co też spowodowało, że ja się zatrzymałam na chwilę. To były słowa: boimy się, ale doskonale wiemy, czego chcemy. Mm, właśnie, boimy się, ale doskonale wiemy, czego chcemy. Jak to jest z wa-, z Wami, kochane? Powiem Wam, że ja bardzo, bardzo długo, bardzo często e, zastanawiam się nad tym w ogóle, czym jest intuicja i, e, i skąd wiedzieć, co powinnyśmy robić i, i, i czy to na pewno będzie dobrze i czy może jednak powinniśmy słuchać innych i czy może jednak inni wiedzą lepiej i w ogóle skąd to um, takie powszechne dzisiaj zaufaj sobie, zaufaj sobie, zaufaj sobie i słuchaj swojej intuicji, w ogóle jak to zrobić. I wiecie, przypomina mi się taka historia mm, sprzed kilku lat, to było dokładnie sześć lat bodajże temu, siedem, siedem, siedem lat, ponad siedem lat temu stworzyłam, otworzyłam swoją szkołę, nie szkołę, przepraszam, firmę Jak być szczęśliwą kobietą. I pamiętam, że wiecie, jeżeli znacie moją historię, czytałyśmy, czytałyście moją książkę, to było to tak, że Wyszłam z firmy amerykańskiej, z dużej korporacji, z firmy farmaceutycznej i po prostu zapragnęłam być stylistką. I po roku pracy jako stylistka, który był naprawdę bardzo ciężkim, ciężkim rokiem, bo wydawało mi się, że to będzie dużo łatwiejsze prowadzenie własnej firmy i że po prostu kolejka klientek będzie się do mnie ustawiała. Nic takiego się nie wydarzyło, więc takie zderzenie z rzeczywistością i takie, taka praca, długa praca na, myślę, że na sukces absolutnie, um, okazała być się no, taką drogą naprawdę bardzo pouczającą. Ale pamiętam, że ja po tym pierwszym roku, słuchajcie, pracy jako osobista stylistka, zauważyłam, że kobiety potrzebują czegoś, czegoś więcej. Potrzebują też właśnie wiary absolutnie we własne możliwości, wiary w siebie, odkrywania od tego, o czym mówiliśmy wczoraj, czyli tego, że każda z nas jest cudem, a nie problemem do naprawienia. I ja, słuchajcie, po roku pracy jako osobista stylistka, nawet wcześniej, ja stwierdziłam, że ja potrzebuję jeszcze czegoś więcej, że ja potrzebuję łączyć tę przemianę zewnętrzną z wewnętrzną, więc że zaczęłam szukać um, studiów. Znalazłam oczywiście pięcioletnią psychologię, ale ponieważ jestem po siedmiu latach studiów, to stwierdziłam, że może <laughs> pięcioletnia psychologia to może będzie już za dużo. Więc później stwierdziłam, że coaching byłby takim fajnym dopełnieniem do tego, co, co robię, pracując jako stylistka. I słuchajcie, wpadłam na ofertę szkoły New um, Style Coaching Institute w Londynie. I pomyślałam sobie, Boże, że to jest po prostu oferta absolutnie dla mnie, to jest szkoła dla mnie, to jest po prostu coś, czego szukałam, czyli Style Coaching Institute i w ogóle Style Coaching mówi o tym, że piękny wygląd to tylko część jakiegoś sukcesu, to jak siebie widzisz jest najważniejsze. I słuchajcie, ja zapisałam się na to, na ten kurs, on trwał dziewięć miesięcy, był dla mnie bardzo dużym wyzwaniem, ale tam znalazłam absolutnie wszystko, czego szukałam i to było po prostu absolutnie cudowne i tutaj było też taka, wiecie, taka już próba y, słuchania tej intuicji. Uważam, że absolutnie udana próba, bo ja pamiętam, że ta szkoła, słuchajcie, to, to były ostatnie moje pieniądze, które wydałam na tą szkołę. E, ona kosztowała bardzo dużo, wymagała ode mnie tak naprawdę wstrzymania się z pracą i skupienia, skupienia się na, na studiowaniu i na nauce. To było bardzo duże wyzwanie, ale ja po prostu całą sobą czułam, że to jest dla mnie, że ci ludzie po prostu, Kate i Tracy, w ogóle cała ta ideologia i cała ta szkoła po prostu jest dla mnie. I mimo, że z boku słyszałam różne głosy, wiecie, od ludzi, którzy mówili, no zwariowałaś, tyle pieniędzy, w ogóle strata czasu, w co, to, w co ty idziesz i tak dalej, to ja czułam absolutnie i wiedziałam po prostu w intui- tak intuicyjnie, tak głęboko po prostu, że to jest absolutnie coś dla mnie. I słuchajcie, i to, był, to była absolutnie dobra decyzja, ona była z serca, nie wiem czy z rozumu, pewnie też, natomiast z serca jak najbardziej. I ona się okazała być absolutnie trafioną i do dziś twierdzę, że to była jedna z najlepszych inwestycji w moim życiu i jedna z najlepszych decyzji w moim życiu. Ale kochane, do czego zmierzam? Tutaj już się pojawiła ta intuicja i takie słuchanie, e, słuchanie siebie. Natomiast e, pamiętam, ile tych lekcji później przychodziło, słuchajcie, jak to słuchanie siebie i właśnie ta intuicja, to o czym dzisiaj zaczynam mówić, słuchajcie, bo zaczynam to odkrywać, zaczynam to rozumieć. Absolutnie nie twierdzę, że ja już wszystko wiem, kochane, absolutnie. Myślę, że nie będzie takiego dnia. <laughs> I wreszcie daję sobie na to pozwolenie, że nie będzie takiego dnia, kiedy ja powiem, ja wszystko wiem, po prostu jestem taka oświecona. Nie, kochane. Cały czas jestem w drodze Natomiast to, co dzisiaj wiem, co wiem na pewno, co jest bardzo istotne, że ja jestem na swojej drodze wreszcie, kochane, na swojej drodze. I ona nie jest łatwa i tam są i turbulencje, i burze, i sztormy, i dziury, i tak dalej, i tak dalej. To jest to cudowna droga, bo absolutnie ona jest, wiecie, ona jest taka, taka stąd, taka moja i coraz częściej w zgodzie z intuicją. I słuchajcie, do czego zmierzam. Pamiętam, że ja um, ukończyłam tę szkołę, Style Coaching Institute w Londynie, z wyróżnieniem na najwyższych notach. Ja tam po prostu płynęłam i, i ten egzamin, do tego wszystkiego tak się przygotowałam, po prostu, bo ja to czułam absolutnie całym sercem i kocham ich do dziś, uwielbiam po prostu. I, i szczerze też gratuluję stworzenia tak cudownej szkoły. Natomiast słuchajcie, pamiętam, że kilka miesięcy po tym, jak ja, jak ja dostałam certyfikat i zaczęłam pracę jako, jako style coach, dostałam też propozycję od Katie Tracy z Londynu, żeby otworzyć taką szkołę franczyzową w Polsce, czyli Style Coaching Institute Poland. I pamiętam, to był taki, taki moment, kiedy wyjeżdżaliśmy na, na Kretę. To, to w ogóle jedne z najlepszych wakacji w naszym życiu, a lało po prostu przez pięć dni. I pamiętam, że ja chodziłam, po prostu leciałam w tym samolocie, wiecie, i nie mogłam spać i myślałam i to był główny temat i taki powód do tego, żeby rozmawiać i rozmawiać i rozmawiać i rozmawiać i szukać po prostu tej odpowiedzi z moim mężem. I to było takie, słuchajcie, niesamowite, kochane, że ja z jednej strony czułam absolutny prestiż i takie, takie uznanie i takie wyróżnienie i takie szczęście i zadowolenie, że dostałam taką propozycję. I ja też słyszałam, podzieliłam się z innymi osobami, tutaj z moimi rodzicami, z moją rodziną, mówili: wow, po prostu dziewczyno, teraz to po prostu rozwiniesz skrzydła, teraz to dopiero zacznie się dziać, teraz to odniesiesz dopiero sukces, Boże, po prostu to jest niesamowite, idź to, kochana, po prostu bez, bez dwóch zdań. A ja wiecie co? A ja chodziłam z tą myślą i myślałam sobie tak: Jezu, wielki prestiż, uwielbiam ich, po prostu uwielbiam tę szkołę, tę ideę w ogóle, ideologię, filozofię, podejście do życia. Oni są przy, od dwudziestu lat na rynku, więc stworzenie czegoś takiego w Polsce, wiecie, wszystko daje możliwości, na pewno da, zwiększa prawdopodobieństwo i tak dalej, i tak dalej, a z tyłu głowy takie <clears throat> czy na pewno? Nie do końca. Strasznie trudno było mi podjąć decyzję, natomiast wiecie, jak to jest. Tak jak ja szłam na studia do szkoły tej właśnie, do Londynu, tak byłam całym sercem po prostu i pełna obaw, ale całym sercem przekonana, że to jest to. Gdy otwierałam firmę, Jak być szczęśliwą kobietą, byłam całym sercem przekonana, że to jest to. I ta nazwa, słuchajcie, wbrew temu, co wszyscy mówili, że Boże, coś ty wymyśliła. To było takie, słuchajcie, z serca i takie moje. Oczywiście, że się bałam, kochane, oczywiście, że się bałam, ale, ale intuicyjnie całym sercem wiedziałam, że w to idę. Natomiast tutaj miałam takie, wiecie, plusy, minusy, plusy, minusy, analiza, analiza, analiza. I było tam mnóstwo takie prestiż, Boże, po prostu coś wspaniałego. Firma istnieje na świecie tak naprawdę przez dwa, od dwudziestu lat, a ja z tyłu głowy, choroba, to nie jest to.
I wiecie, chodziłam z tą miesiącem przez, z tą decyzją przez kilka miesięcy, tam oczywiście też były kwestie prawne, kwestie umowy, które tam w międzyczasie jeszcze rozważaliśmy, bo tej decyzji nie było, ja musiałam poznać warunki współpracy i w pewnym momencie przyszła taka odpowiedź nie. <laughs> Jezu. I słuchajcie, to była jedna z najtrudniejszych takich decyzji w moim życiu. Powiedzieć, kochani, ja Was uwielbiam, ja Was szanuję, to jest wielkie wyróżnienie, ale nie, kochani, bo ja chcę mieć swoją szkołę. I to jest kolejne po prostu szaleństwo, bo wiecie, z boku znowu ludzie, <laughs> znowu ludzie, co ty robisz, dziewczyno, w ogóle jaką swoją szkołę, tu dostajesz markę, która jest rozwinięta, która jest prestiżowa, która jest znana na całym świecie. Ja podejmuję decyzję, kochane, że nie, bo ja chcę mieć swoją szkołę. I pamiętam, słuchajcie, któregoś dnia idę do kosmetyczki, coś tam sobie, wiecie, robić brwi, nie wiem, już nie pamiętam co. A, i siedzę na tym fotelu i opowiadam tej Agnieszce, jak to jest właśnie z tą szkołą i że ja zrezygnowałam i ja się wycofałam i ona tak na mnie patrzy i mówi, wiesz, mówi, jak tak kiedyś mi opowiadałaś o tym, że dostałaś taką propozycję i byłaś taka, Boże, po prostu wow, może to jest to, to tak się zastanawiałam, patrzyłam na ciebie i zastanawiałam się, czego ci brakuje? Dlaczego nie wierzysz, że możesz stworzyć swoją szkołę na własnych warunkach? Ja po prostu siadłam, padłam i pomyślałam sobie, jak to jest, że niektórzy ludzie wiedzą szybciej, <laughs> widzą to w nas, a my tego nie widzimy, ale być może, kochane, tak to, tak to po prostu jest. Natomiast właśnie, jak dzisiaj bym miała mówić o tym słuchaniu siebie, o zaufaniu do siebie, o tej intuicji, to, to wiecie, to jest takie uczucie, takie, takie, że całym sercem w to wchodzicie, całym sercem. Boicie się oczywiście, że tak, ja po prostu bałam się niesamowicie, ale całym sercem czujecie, że to jest to. A ze szkołą w Londynie ja czułam, Boże, prestiż w ogóle, cudownie, cudowny temat, fantastyczna szkoła, fantastyczni ludzie. Ale. I to było takie ale. I słuchajcie, nasz wyjazd na Kretę to było po prostu pod hasłem Style Coaching Institute i co robić, i co robić. Mm. I słuchajcie, i dzisiaj to jest takie, już patrzę na to z perspektywy czasu, bo to przecież było kilka lat temu i myślę sobie, że to jest absolutnie takie potwierdzenie i takie, takie trochę zdefiniowanie i włożenie w jakąś właśnie taką definicję, jak ja bym widziała intuicję i jak ja rozumiem słuchanie siebie i, i dlaczego to jest, dlaczego to jest ważne, bo wiecie, ja chciałam mieć swoją szkołę. <laughs> I ja chciałam mieć całym sercem swoją szkołę. I ja szkolenie dla przyszłych stylistek zaczęłam już po roku swojej działalności pod nazwą Jak być szczęśliwą kobietą. I zachodziłam w głowę, jak to jest możliwe, że te kobiety do mnie przyjeżdżają. A może nie było ich początkowo bardzo dużo, ale przyjeżdżały na szkolenie dla osobistych stylistek do firmy Jak być szczęśliwą kobietą. Ale wiecie, ja miałam w głowie, że ja chcę mieć po prostu swoją szkołę. Ale nie wiedziałam, znaczy wiedziałam, jak to się robi, natomiast czułam już też właśnie intuicyjnie, będąc już po tych paru latach doświadczenia pracy we własnej firmie, wiedziałam już, że brakuje mi pewnych kompetencji, że brakuje mi, ja wiem, że to wszystko jest do uzupełnienia i do nauczenia, i to wszystko wiem, kochane, natomiast poszukiwałam takiej osoby, która zajmie się rzeczami, na którymi ja się nie, zająć nie chciałam, bo wiedziałam, że są ważne, ale ja ich nie potrafię zrobić tak dobrze, jak robi to Wiola Malawska, która dzisiaj współtworzy ze mną New Style Academy, kochane. Po prostu jak ja usłyszałam o tej nazwie, jak ja to poczułam, jak ja zobaczyłam tą dziewczynę, to ja wiedziałam, że ja po prostu w to idę.
To jest dziewczyna, która zajmuje się P R-em, sprzedażą, marketingiem, <laughs> czyli tym, w czym ja dobra nie jestem. Ja zajmuję się po prostu tworzeniem szkoleń, prowadzeniem tych szkoleń i bycie taką osobą, która odpowiada za merytoryczną część e, e, szkoły. I wiecie, ja sobie myślę tak, że to, to, słuchajcie, ta szkoła powstała dopiero dwa lata temu i to też takie, wiecie, jak to niby przypadki, tak? Najpierw musiałam odmówić i to było bardzo trudno powiedzieć hi Kate, I love you, but no. <laughs> Po prostu, że nie, kochana, po prostu ja tego nie czuję. A później zaczęłam myśleć i myśleć i myśleć, to trochę trwało, jak to stworzyć, jak to zrobić. I słuchajcie, i pewnego dnia, kiedy wydawałam swoją książkę Jak być szczęśliwą kobietą piętnaście kroków, to też było takie wow, ja chcę to zrobić, tak? Ja słyszę, że nie mam szans, że to, że to, że tamto, ale ja po prostu chcę to zrobić całą sobą. Okazało się, że e, e, chciałam, okazało się, podjęłam decyzję, że wydaję tę książkę sama, natomiast absolutnie potrzebowałam e, osoby, która będzie mnie wspierała właśnie w marketingu, w sprzedaży, wiecie, w całym po prostu tym procesie wydawniczym tej książki. I właśnie Wiola się zgłosiła do mnie i powiedziała, słuchaj, ja ci, ja ci pomogę, mam swoją agencję kreatywną I P Medio i my się zajmujemy takimi rzeczami. I wiecie, później od słowa do słowa ta, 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 ta znajomość zaczynała się rozwijać, ta współpraca zaczynała się rozwijać i pewnego dnia po prostu w, przy naszej jakiejś kolejnej rozmowie Wiola mówi, słuchaj kochana, mówi, dlaczego ty jeszcze nie masz swojej szkoły dla stylistek? A ja mówię, wiesz co, dlatego, że nie mam z kim tego zrobić. A ona mówi, wiesz co, to zróbmy to razem. <laughs> Wiecie, i to możemy mówić o takich przypadkach i o takich zbiegach okoliczności. Ja myślę, że to wszystko ma jakiś sens, słuchajcie. I dwa lata temu otworzyłyśmy New Style Academy i firma, firma, szkoła świetnie się rozwija i rzeczywiście dzisiaj z perspektywy czasu widzę, o co chodziło tam wtedy z tą decyzją, a o co chodziło z tą decyzją, kiedy ja chciałam stworzyć swoją szkołę na własnych zasadach, połączenie tego pięknego stylu, kreowania stylu, budowania proporcji sylwetek, nauki, jak rozróżniać kolory, jak dobierać te kolory, ale w połączeniu z taką psychologią pozytywną, czyli stworzyłam szkołę, słuchajcie, stworzyłyśmy ją razem z Wiolą, taką, jaką chciałam i to intuicyjnie i całym sercem absolutnie czuję, że to jest to. I myślę, kochane, że tak jest na każdym kroku, słuchajcie, na każdym kroku. I ja to trzeba się zatrzymać, tak jak powiedziała Wiola. Boimy się, ale doskonale wiemy, czego, czego chcemy. My to wszystko słyszymy. Prestiż, powinnaś, powinnaś, a może taka szansa drugi raz się nie powtórzy. Wiecie, jak to jest. A w środku, w sercu czujecie, Boże, ja wiem, że to jest fantastyczna propozycja, ale to jest po prostu nie moje. I jak tutaj odmówić, kochane? I jak tutaj odmówić? Ale no mówimy to dzisiaj o, o, o życiu w zgodzie ze sobą i w zgodzie ze swoją intuicją. Mam Was tutaj wszystkie serdecznie. Dzień dobry Ewelinko, dzień dobry Asiu, Renata, Aneta. Witam Was, kochane, bardzo serdecznie. Dajcie znać, jak to u Was jest z tą intuicją, czy ją czujecie, czy podejmujecie decyzję w zgodzie ze sobą. Mm. I tak myślę sobie, słuchajcie, że to, to słuchanie siebie, absolutnie. Boimy się, ale doskonale wiemy, czego chcemy. Boimy się, serce po prostu czasem tak wali, ale my wiemy, czego chcemy. Słuchajcie, tak samo jest z kursem e, stylistycznym, tym stylowym kursem Odkryj styl.
Swojej duszy. Tutaj też przychodzą takie sygnały i pytacie, a dlaczego taka, takie połączenie, czy to na pewno jest czytelne, kochane. Ja pamiętam, jak ja kreowałam tę nazwę i też miałyśmy taką burzę mózgu z Wiolą, jak ten kurs ma się nazywać, co ma w nim być. I to było absolutnie jasne, że kiedy przyszła ta nazwa i takie określenie, a nie inne, to ona po prostu przyszła i została i ona jest w stu procentach moja. Z mojego serca, w zgodzie z moją intuicją i, i taki ten kurs y, musi być, nie może być inny. Ja nie chcę iść już na kompromisy. On musi być po takim połączeniem po prostu tego, w co wierzę, czyli ten piękny wygląd, to kreowanie swojego wizerunku, ale w połączeniu z tym, co nam duszy gra, kochane. I to tak musi być. I wierzę, że to tak może być i że czasem te decyzje nie są proste, ale później, słuchajcie, z perspektywy czasu ja mam dowody na to i przykłady na to, że absolutnie warto podejmować decyzje w zgodzie, w zgodzie absolutnie z intuicją i ze sobą, choćby całemu światu to się nie podobało. I kochane, już kończę i na koniec chcę Wam przytoczyć też cudowny mm, cytat Steve'a Jobsa. <clears throat> Nie pozwólcie, żeby hałas cudzych opinii zagłuszył, zagłuszył Wasz własny wewnętrzny głos. I najważniejsze, miejcie odwagę kierować się sercem i intuicją. I ja wiem, że to czasami brzmi tak, a prosto, a proste wcale nie jest, kochane. Tylko ja też pamiętam z perspektywy wielu, wielu lat, co oznacza zmuszanie się do robienia pewnych rzeczy, bo trzeba, bo wypada, bo to prestiż, bo inni, bo nie wiadoma przyszłość, bo, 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 bo. <laughs> I w to bo moglibyśmy, kochane, bardzo długo iść. I ja to znam, kochane, i ja też tak żyłam. I dlatego dzisiaj mam odwagę przychodzić do Was tutaj i opowiadać o tym, jak to jest być po drugiej stronie też. Bo ja w tych powinnościach i w tych bo, bo, bo też tam byłam i to bardzo długo. I wiem, jaką cenę się, kochane, płaci za to, za życie w niezgo- w niezgodzie ze sobą. A co nas czeka, kiedy zaczynamy iść własną drogą, słuchać intuicji i słuchać własnego serca. I to czasem nie jest proste, bo wiecie, jeżeli przez dwadzieścia pięć lat szłyśmy tą drogą, którą trzeba, którą się powinno i nagle wychodzimy z tego życia i stajemy obok i mówimy, to ja teraz chcę inaczej. To jest, ja czasem sobie myślałam, Boże, może to urodzić się na nowo byłoby łatwiejsze. Ale takiego, takiej możliwości nie ma, więc biorę to życie i zmieniam je krok po kroku, krok po kroku, krok po kroku. Takie, żeby było, kochane, w zgodzie ze mną i z moją intuicją. I to tyle na dzisiaj. Taki przyszedł dzisiaj do mnie temat po wczorajszym naszym spotkaniu, kochane. Także macie tutaj przed sobą osobę, która nie jest absolutnie perfekcyjna, nie jest idealna, popełnia błędy, mm, ale wiecie co? Dziś mogę Wam powiedzieć z całego serca i z ogromną dumą, że coraz częściej i coraz pewniej stawiam kroki takie w zgodzie absolutnie ze sobą i zaczynam kreować I dużo już mi się udało, dużo już zrobiłam, dużo pracy przede mną, ja to wiem, ale kreować swoją rzeczywistość i życie po swojemu. I to absolutnie smakuje cudownie. Kochane, jeżeli uważacie, że to było wartościowe, udostępniajcie proszę, żeby ta wiadomość szła w świat, żebyśmy mogły motywować inne kobiety. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za to wszystkie, za wszystkie osoby tutaj, które są o siódmej rano ze mną, za te wszystkie odsłony, które później w setkach po prostu chodzą w sieci, po internecie. Ja wiem, że to oglądacie w swoim, w swoim czasie. Udostępniajcie, kochane, komentujcie, a ja Wam życzę cudownego dnia. Jutro widzimy się o siódmej. Nie wiem, z jakim tematem przyjdę. Zobaczymy. Zobaczymy, co, co mi się w głowie urodzi. Być może w ciągu dnia coś takiego się wydarzy, co zainspiruje mnie do tego, żeby znowu przyjść i podzielić się jakimś, jakimś swoim, kochane, tematem. Cudownego dnia Wam życzę. Dawajcie znać, komentujcie, udostępniajcie, lajkujcie, jeżeli uważacie, że to było wartościowe. I bądźcie ze mną jutro. Do zobaczenia.